Jak, jak robi twoja babcia? Jak robi twoja babcia?
Ala? Jest Stachu w domu? Błagam cię, powiedz, że ten Teemo to jest kurwa... Że jest kurwa bity w domu, nie?
I Cage, proszę cię.
Co się dzieje?
No nic, tak tylko ta farma taka ładna jest, nie?
<laughs> Jaka farma? Ale tak byłaby...
Zażygam się, kurwa!
Ale nie zebrałbyś, no, nie byłeś na...
Nie! Proszę! Zażygam się!
Ja pierdolę. On dostał turret shota chociaż, czy coś?
Wypierdaj z tym gównem, kurwa! Nie grasz tym!
<laughs> Ja?
Ten Teemo pierdolony, kurwa mać!
No dobra, sorry, to nie gram jednak, masz rację. To będzie jak jak twoja babcia, jak się gada z tą babcią przez telefon, zaprezentujesz?
Nie, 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 nie.
No pokaż to, no pokaż.
Nie, nie, nie.
No pokaż, ostatni raz pokaż, bo Kasia nie słyszała.
Nie, nie, nie.
Ka ale Kasia nie słyszała, musi usłyszeć.
No, no to jej pokażesz nagranie, które nagrałeś.
No, <laughs> ostatni raz, proszę.
No nie.
Już więcej nie będę cię prosił, błagam.
Nie. Nie, no nie. Już nie.
Kup, kupię ci skina.
No ja jej mówię, siema Alicja. Ona do mnie coś w stylu. W sensie no nie dosłownie to, ale coś w stylu takim. Halo? Jest Stanisław w domu? Nie da się, not enough R P.
A to możesz dokupić przecież. A, nie możesz.
No nie mogę teraz. O, ni chuja.
To dodżej. <laughs> Dodżej.
Dodge. Jak dodżuję, to kupuję. O.
No to chyba dodżej, nie? Opłaca się, opłaca się.
Proszę.
Nie ma, opłaca się. O, on zrobił.
Kurwa pierdolone o tym trashu! sześćset dwadzieścia plus sześćset dwadzieścia to jest tysiąc czterysta.
Co?
A ile ja potrzebuję? No.
tysiąc dwieście czterdzieści.
A, no, przecież <laughs> żartowałem.
Y
sto plus sto, ile to jest?
No to...
tysiąc trzysta czterdzieści.
<laughs> Czekaj, bo tu kurwa kalkulatora potrzebuję, bo...
Yy, Braknie ci dziesięć R P. Braknie ci dziesięć R P.
Aha, nie, plus sto, plus sto, tysiąc, no tak, dziesięć R P. A on ma stówę, ma stówę, ma, ma stówę, ma stówę, to mu starczy.
No błagam cię, rozszerzona matematyka. No.
Ta? Starczy mi? To czekaj.
No tak, bo masz sto R P, nie?
No ta.
No nie starczy ci, mówię ci.
To starczy. Ale ma dodatkowe sto jeszcze. Jakby już, już ma, jakby.
Nie, będę miał tysiąc czterysta czterdzieści.
Ale masz, masz już sto R P na koncie, nie?
No ta.
No właśnie, no to starczy.
I tam jest jeszcze, i tam jest jeszcze plus pięćdziesiąt R P, takich dodatkowych. Czyli plus kolejne sto.
Ty mnie pierdolisz.
Wiesz o co chodzi? No bo zobacz, kupujesz sześćset dwadzieścia i jest potem plus pięćdziesiąt bonus R P.
sześćset dwadzieścia dodać sześćset dwadzieścia dodać sto.
I plus,
No i to masz tysiąc trzysta czterdzieści. I masz już sto na koncie.
i plus, ale,
No i ci starczy.
No, no plus to co mam na koncie, tak.
No. <laughs> Ja pierdolę.
Bo ich botlane tylko cofnęli.
Najpierw Soraka, potem Kajsa, albo na odwrót. Musi być tak, inaczej nie może być.
No.
Czyli... Nexus otwarty.
Kajsa, Kajsa chyba.
Ja pierdolę.
Dajcie mi petę, dajcie mi petę.
Tak?
Czas wytoczyć beczkę. Hehehe. Pora na zadymę!